W ostatnim czasie bardzo dużo się wydarzyło. Zrobiliśmy więcej niż zakładaliśmy. W sumie obdarowaliśmy trzy szpitale, Leszno, Kościan i Lębork. Do tego doszedł szpital psychiatryczny w Zaborze. Tam poszła większość rzeczy, które przynieśliście, które zebraliśmy. Nie, nie było dużo maskotek, ale wszelkiego rodzaju gry, puzzle, zabawki poszły do tamtych dzieci, ponieważ było ich około siedemdziesięciu. Chciałem podziękować dziewięć H Studio za świetny materiał z drona. Naprawdę film był super. Łukaszowi za pomoc z linami i treningi w Poznaniu. Dzięki za pomoc w wynajęciu stadionu. Marcie za materiał z sal szpitalnych. Naprawdę był bardzo przydatny. Misian, tobie też dziękuję za akcję z reniferem. Kostium był naprawdę super. Bardzo rozbawiłeś dzieci. Anastazji za wspólne podejście do tematu i pomoc ze słodyczami. Mikołajka powinna być i następnym razem też będzie, także mam nadzieję, że mi pomożesz kiedyś. Gosi i Łukaszowi za przyjazd, wsparcie i pomoc w zbieraniu wszystkiego, co ludzie przekazywali. Osobne podziękowania należą się ludziom z Kościana. Ryśkowi za eskortę autem policyjnym. Było super, nie myślałem, że się zgodzisz. Całej rodzinie z Żuka Strażackiego ze Śmigla. Macie super samochód. Nigdy jeszcze takiego nie widziałem. Pauli, która zbierała dla nas słodycze w Poznaniu i wszystkim, którzy tam byli i pomagali. Osobne podziękowania dla Emila za pomysł, by zrobić akcję w Lęborku. Dla mamy, która bardzo się zaangażowała i pomagała. Dla Kasi Mikołajki, którą znaleźliśmy w czterdzieści minut, dodając ogłoszenie. Bez niej nie dałbym rady. No i z dobrych wiadomości to chyba wszystko. Ostatnia wiadomość jest niezbyt dobra. Podczas akcji nie wszystko szło tak, jak powinno. Pomysł Dagmary, która wskazała szpital w Lesznie, okazał się strzałem w dziesiątkę, bo tak w sumie to od tego się wszystko zaczęło. Później zaczęła się tego wypierać, założyła inny adres e-mail i pisała do mnie, że utopi akcję. Jak pojechałem do niej porozmawiać, wezwała policję i niestety będę się z tego tłumaczył w sądzie. Do zobaczenia na następnej akcji. Aha, jeszcze jedno. Wiedzcie, że Dagmara to jedyna osoba, która na rzecz akcji niestety nie przekazała nic, żadnej maskotki. Pisaliśmy w tej sprawie maila, ale został bez odpowiedzi. Oj, nieładnie, Daguś, nieładnie.